Wyobrażam sobie, że diabły mogą w sensie duchowym pożerać jeden drugiego i nas. Nawet w życiu ludzkim spotyka się namiętność skierowaną na zdominowanie, prawie że na przetrawienie drugiego człowieka, na dążenie do tego, by całe jego intelektualne i emocjonalne życie uczynić jedynie przedłużeniem własnego życia, po to, by uzewnętrzniać własną nienawiść, żywić własne urazy, dawać upust własnemu egoizmowi poprzez tego drugiego człowieka, tak jak poprzez siebie. Jego własny mały zasób namiętności musi być wyrugowany, by zrobić miejsce naszym. Jeśli on się temu opiera, postępuje bardzo egoistycznie. Na ziemi pożądanie to nazywa się często miłością. Wyobrażam sobie, że w piekle znane to jest jako głód. Lecz tam głód jest bardziej drapieżny i możliwe jest pełniejsze jego zaspokojenie. Sugeruję, że tam duch mocniejszy, nie istnieje tam być może żadna forma ciała, która utrudniałaby tę operację, może rzeczywiście i ostatecznie wessać w siebie słabszego i permanentnie sycić własną osobowość tą drugą pogwałconą osobowością. I to z tego powodu, tak mniemam, diabły pożądają ludzkiej duszy i duszy innych diabłów. I to z tej przyczyny szatan pożąda wszystkich swych wyznawców i wszystkich synów Ewy i wszystkich zastępów niebieskich. Śni on o dniu, kiedy wszystko wchłonie w siebie i kiedy wszystko, co wymawia ja, będzie mogło to czynić tylko poprzez niego. Domyślam się, że jest to parodia imitująca nadętego pająka, jedyna imitacja, którą potrafi on zrozumieć, tej niezgłębionej wielkoduszności, mocą której Bóg zmienia narzędzie w sługi, a sługi w swych synów, by mogli się z nim ostatecznie zjednoczyć w doskonale wolnej miłości ofiarowanej mu z wyżyn ich całkowicie odrębnych indywidualności, których po to, aby takimi byli, wyzwolił.